Siemanko, dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie numer 8 z arkusza maturalnego z roku 2015. Wygląda następująco. Na rysunku przedstawiono wykres funkcji f i tutaj jest podana funkcja. No i trzeba określić zbiór wartości funkcji f. Zbiór wartości to oczywiście są y, które osiąga ta funkcja, czyli w osi właśnie tej pionowej y. I jak widzimy, zaczyna się tutaj od najniższa wartość tego zbioru to jest oczywiście y minus 2, ale tutaj widzimy, że przedział jest niezamalowany, czyli w sensie kropeczka jest niezamalowana, czyli przedział jest niedomknięty, zatem to będzie nawias okrągły na pewno. Już zacznę, że od minus 2 y należy do i teraz trzeba określić do czego, jaka jest maksymalna wartość. No i tutaj widzimy, że to jest do dwójki, bo tutaj też jest ten przedział niedomknięty, ale żeby się teraz nie złapać na tym, że właśnie widzimy przedział niedomknięty, więc napiszemy dwójkę z nawiasem otwartym. Nie, ponieważ faktycznie na x równym 0, czyli tutaj ona nie osiąga tej wartości 2, natomiast już na jednej drugiej na przykład, na jednej tam trzeciej, jednej czwartej i tak dalej, na jedynce jeszcze włącznie, osiąga ona już tę wartość 2. Zatem nawias będzie po prawej stronie już domknięty. Innym kolorkiem napisałem, już poprawiam. Tak, więc odpowiedzią będzie oczywiście D.